Cześć kochani. Już powoli jedno z ostatnich nagrań. Jest mi mega ciepło, bo słońce jako tako świeci. Temperatura nie jest źle, tam w granicach 14 stopni. Ale ubrałem się, bo nie chciało mi się być zaskoczonym przez pogodę po drodze. Wracam. Aktualnie w Kępnie tankowałem, bo sytuacja mnie przymusiła, żeby tankować w Kępnie. Już bym raczej dalej nie dojechał. Jestem mega wściekły, bo kuźwa na całej trasie oczywiście zatankowałem na najdroższej stacji, jaka mnie spotkała, nie? Bo to nie wiem, wiadomo, przy autostradzie są wyższe ceny, ale tutaj na BP 5,39 za zwykłą 9,5, nie? To jest masakra. Po prostu masakra. A żałuję, bo mogłem 40 km wcześniej zatankować za 5,12. No to jaka różnica, nie? 5,39 a 5,12. Ogólnie Jadzia mega brudna, no, potrzebuję już kąpieli, ale no wiadomo, nie będę już teraz nic kombinował, zajadę spokojnie do domu, zaczekam, aż się cieplej zrobi i wtedy Jadzie wyszoruję, wypucuję, bo zasłużyła na swoje mycie. Także mi powoli już kilometry uciekają, mam w granicach, czekaj, Kępno, 188, 190 km do domciu. Także niebawem zobaczę się z żoncią i córcią, które się stęskniły. I myślę, że już z domu na pożegnanie nagram ostatnie wideo. Jeszcze raz dziękuję. No teraz była taka przerwa, cisza i w ogóle, bo byłem taki podjarany, podniecony spotkaniem u kuzynki, bo się z nią długie, długie lata nie widziałem. Dziękuję za gościnę. Także pozdrawiam. Cały Jedlec. I love Gołchów. Dostałem koszulkę, to wam pokażę w domu zdjęcie. Także wszystkiego naj, naj, naj. I do zobaczenia. Pa.